A co tutaj się dzieje? Dzieje się ciasto, robię ciasto znowu. E, tutaj są mokre składniki, tu są suche składniki. W suchych składnikach jest mąka, proszek do pieczenia, cukier waniliowy, cukier zwykły. Em, I co tu jeszcze jest? Chyba to wszystko. E, a tu w mokrych jest szklanka kefiru, pół szklanki oleju. Em, co tu jeszcze było? Jajka. Cztery. I po prostu zaraz będę łączyć te składniki. Tu już czeka foremka wysmarowana masełkiem i wysypana bułką tartą. I wedle przepisu były tutaj w tym, w tym cieście miały się pojawić gruszki, ale że gruszek już nie ma. Tata przywiózł gruszki, ale już po prostu wszystkie się rozeszły. Ja byłam pewna, że jeszcze są gruszki, ale już nie. To dodałam jeszcze, znaczy jedna, jedna gruszka tak naprawdę będzie w tym cieście i chyba cztery papierówki, więc, więc będzie bardziej jabłkowe ciasto niż gruszkowe, jak miało być pierwotnie. Ciasto znajdziecie, znaczy cały przepis podlinkuję Wam w opisie filmu pod spodem i później Wam jeszcze tylko pokażę, jak ono po prostu wygląda. No i czekam, aż mi się piekarnik nagrzeje, bo te składniki powinny być w temperaturze pokojowej, a one były z lodówki, ale zanim je połączę, to zdążą przejść temperaturą pokojową, a jest strasznie ciepło, więc też nie chcę przesadzić, wiecie, z, z czasem, który trzymam je po prostu w czasie, czasem, w którym je trzymam jakby na zewnątrz. <laughs> Rozumiecie, o co mi chodzi, mam nadzieję. Dobra, więc się biorę za łączenie tego wszystkiego i Wam będę pokazywała później. Zdecydowanie wzięłam za małą miskę, ale teraz już właśnie przelałam płynne składniki do składników e, tych takich suchych, powiedzmy sobie, e, i właśnie je wymieszam dokładnie i przeleję, a nie, jeszcze dodam jabłka e, i przeleję je do brytwanki. Nie pokazałam Wam, jak wygląda to ciasto, ale już jest w piekarniku. E, tak wygląda, wiecie, z jabłkami normalnie i teraz w temperaturze, tak jak będziecie mieli w przepisie napisane, sto osiemdziesiąt chyba stopni, czterdzieści pięć pięćdziesiąt minut e, będzie się piekło aż do tak zwanego suchego patyczka, więc tyle będziemy, około godziny będziemy czekać.
Była też dzisiaj wizyta na rynku i zobaczcie, jakie piękne papryki i pomidory. I dzisiaj e, przy weekendzie będziemy robić leczo. No po prostu cudo, cudo, cudo. Tu jest oczywiście jeszcze sałata i tu jest fasolka. O, o, fasolka szparagowa. Niami.
Update, słuchajcie, wzięłam, kupiłam też, e, nie dosyć, że miałam migdałowe, migdałowe było w porządku, ale kupiłam owsiane barista i zobaczcie, to już jest e, bardzo zważone jakby. E, nie wiem, zobaczę jeszcze jutro, czy będzie inna kawa z tego, czy nie, ale jak widzicie, to jest bardzo zważone i ja nie lubię takiej kawy, nie lubię takiego mleka po prostu. No, wypiję kawę, bo, bo muszę wypić, tak? Nie będę wylewać, ale no wiecie, o co chodzi. Ja wam powiedziałam o almondowym, a tu się okazuje, że owsiany jest do D. Nie wiem, albo to naprawdę zależy od tego, czy barista, czy nie barista.
Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj e, będę nadawała z terenu. Przyjechaliśmy do Port Łódź i jedziemy, idziemy do paru sklepów. Na pewno idziemy do Leroy Merlin i jeszcze zobaczymy, może do jakiejś drogerii wejdę i coś nagram, bo mam, muszę kupić mojemu tacie prezent. E, I tak stwierdziłam, że zrobimy najazd na drogerię, także lecimy. Ostatnio kupiliśmy z moją siostrą ten Radical Med szampon. Ja mam ten do włosu, ten normalizujący. Jeszcze był do włosów wypadających. Tutaj jest puste miejsce. Widocznie po prostu już go nie ma, bo trzynaście złotych to jest bardzo dobra cena. Wtedy było chyba za dwanaście, z tego co pamiętam, ale to było parę tygodni temu. No, bardzo fajny szampon. Witajcie dnia następnego. Nie nagrywałam wam nic w porcie, bo pojechaliśmy tam. Była sobota wieczór. Przychodzę dzisiaj w niedzielę, żeby wam powiedzieć, pokazać, co kupiliśmy takiego w tym porcie, gdzie byliśmy. I tak wiecie, bardziej <laughs> opowiem wam, bo po prostu przeraziło mnie i zaszokował
Zaszokowała ilość ludzi w sklepach właśnie w sobotę wtedy, a my byliśmy i w, w Superfarmie i byliśmy w Leroy Merlin trochę, trochę nawet dłużej, bo Mirosław tam kupował sobie jakieś wkręty czy kołki czy coś. Więc on tam był, ja byłam w Superfarmie, kupiłam dla taty prezent, bo mój tata miał urodziny właśnie wczoraj i potrzebowałam, bo Mirosław przez to drzewo, przez tą sprzedaż, przez to wszystko, wiecie, transporty i tak dalej, to o jego nie ma od powiedzmy tygodnia w ogóle w domu. On tylko śpi i robi kolejne załadunki i rozładunki i tak dalej. I ja nie miałam kiedy nawet z nim jechać tak gdzieś dalej po prostu, żeby coś tacie kupić na, na urodziny, ale kupiłam, udało się. I coś Wam pokażę teraz też, co my kupiliśmy sobie, w zasadzie Mirosław i, i ja. Co kupiliśmy? Czekajcie, przełączę kamerkę. W porcie zawsze jak jesteśmy, albo gdzieś w jakimś innym centrum handlowym, czy to manufaktura, czy coś tam jeszcze innego, zawsze jesteśmy w Tchibo. I słuchajcie, kupiliśmy, kupił Mirosław sobie w zasadzie dwie kawy Tchibo, bo w sobotę, to tak dla, taka ciekawostka dla Was wszystkich, nie ma promocji yy, trzy, nie, trzecia w cenie, trzecia za darmo, w sensie e, dwie były, e, my się załapaliśmy na promocję kup dwie, a druga jest, kup jedną, a druga jest za pięćdziesiąt procent taniej, czyli my tą jedną, którąś mamy pięćdziesiąt procent taniej. Natomiast w tygodniu codziennie jest promocja dwie i trzecia za grosz, czy tam za darmo. Także e, te trzy się bardziej opłaca kupić. My nie wiedzieliśmy o tym, że w sobotę to się nie, mm, nie kalkuluje w ogóle jechać po kawę, tylko w tygodniu najlepiej jechać. Teraz Mirosław co prawda pracuje na rano, ale mimo wszystko, wiecie, on chciał tą kawę kupić w sobotę, tak sobie już też umyśliliśmy, że pojedziemy po kawę i po prezent dla taty, bo fizycznie nie miał możliwości jechać ze mną w jakiś inny dzień, bo pracował na noc, w weekend też robił te dowózki, także też to wszystko, też wiecie, w tygodniu też ładował na samochód, także też nie było jak tego zrobić. Także mamy dwie kawy, w zasadzie Mirosław ma,
Espresso Sicilia Style i Barista Espresso. On lubi te espresso. One są jakby one są bardzo intensywne, ale są dla niego wystarczające. Ostatnio jak kupił trzy, to kupił tam jakąś arabikę, coś tam, skądś tam, z różnych tam, z Etiopii chyba i skądś tam jeszcze. Także popróbował sobie, teraz popróbuję sobie te. No i zobaczymy. Ja będę się starała porozmawiać z nim, żeby on espresso tyle kawy nie pił, bo to nie ma sensu, żeby on się, wiecie, espresso jakby wykańczał, no bo to jest mocna kawa, tak? I one są zmielone, one są dwieście pięćdziesiąt gram i my za nie zapłaciliśmy, matko, trzydzieści, trzydzieści dwa złote? Czy jakoś tak? No, troszkę drożej, wiecie, e, patrzę tutaj w reklamówce, czy <laughs> bo mamy taką, ja ją zawsze w reklamówce trzymam, bo zapach jest fenomenalny, po prostu patrzyłam, czy nie ma paragonu w środku, ale nie ma i tą, tą, tą torebkę po prostu trzymam e, te kawy w szafce, bo jest zapach taki z nich się unosi, że byliśmy po Tchibo, chyba byliśmy w Aparcie, bo Mirek sobie kupił zegarek w tym I M P M i słuchajcie, pani w kasie to dosłownie mówi, ale piękny zapach kawy. Mówi, nie, no po prostu, mówi, mogliby robić takie perfumy. Rzeczywiście mogliby robić, bo, bo zapach jest przepiękny. Także jak ktoś z Was jeszcze nie próbował kawy, a to jest prawdziwa, wiecie, palona kawa i po prostu świeżo mielona. E, także to Mirkowi pasuje bardzo i nawet tam ciut więcej jak mm, wyda na kawę, to nic się nie stanie, tylko ja muszę mu powiedzieć, żeby trochę spuścił z tonu, jeśli chodzi o te espresso, żeby się bidny nie wykończył. Także dwa takie były dwieście pięćdziesięciogramowe opakowania kawy. Wzięłam Yankee Candle, bo było w Superfarmie i było całkiem niedrogo, chyba za jedenaście złotych czy za niecałe dziesięć. Wzięłam Pink Sands, on jest bardzo ładny zapach, mój ulubiony zapach do samochodu. On jest w zapasie, a założyłam Midsummer's Night. Też bardzo lubię Midsummer's Night, taki um, perfum męskich zapach. Ono bardzo, bardzo ładny, a ten jest taki bardziej delikatny. Proponowałam mojej siostrze, czy chce, ale ona mówi, że nie, że ona ma też jakieś tam buźki, wiecie, uśmiechnięte, czy tam jakieś do wykorzystania, więc no dobra, niech sobie tam e, korzysta z tego, co chce. Ja jej zaproponowałam, będzie w zapasie po prostu do auta.
I kupiłam trzy pomelo, domowy pedicure, złuszczający peeling do stóp, e, wygładzenie i ochrona. Czyli tak, w jednej, w jednej opa-, w jednym opakowaniu jest peeling złuszczający, w drugim jest łagod-, wygładzenie i ochrona, zabieg wygładzający, czyli pewnie jakiś krem albo jakaś maska do stóp. Takie coś z Perfekty dorwałam i kupiłam trzy. Bo oczywiście, słuchajcie, mm, ja lubię do stóp różnego rodzaju peelingi. Tak samo bardzo lubię, wiecie co? Maski na dłonie. No, maski na dłonie. Em, tylko że nie brałam teraz, e, tym razem nic. Mamy jeszcze taką maskę na dłonie, którą e, Ania z My Beautiful Life wybrała mojemu Mirosławowi jako krem. Mirek mówi do Ani, pomóż mi wybrać jakiś krem do rąk. No to Ania mu pomogła z Eveline. Ja ogólnie szczerze wam powiem, nie przypadam za firmą Eveline, ale Ania Mirkowi wybrała, wybrała, no tak, wybrała taką właśnie, e, taki właśnie krem i ja sobie po prostu później, że to jest krem mask. Ja mówię, misiu, ale to jest maska. A on mówi, dobra, niech będzie maska, jak zwał, tak zwał, więc mamy taką kremo maskę, powiedzmy, jeszcze do wykorzystania. Nie używamy tego codziennie, trochę to oszczędzamy, bo to jest naprawdę takie, no, bardzo mocne nawilżenie i bardzo gładziutkie są po tym dłonie. Od razu widać, słuchajcie, od razu widać jakby różnicę. No, jak macie na przykład takie szorstkie ręce, nie wiem, po zimie, czy e, po pracy gdzieś pracujecie w jakimś suchym powietrzu i macie strasznie przesuszone dłonie. Polecam Wam to Eveline, e, tą krem, krem maskę. I to jest regen-, intensywna regeneracja e, dla mm, suchej, przesuszonej i damage, e, zniszczonej, zniszczonych dłoni. Także muszę sobie tak po... Kurczę, ale mnie, powiem Wam, nie mogę trzymać tego. I to jest bioargan i coconut oil. Także arganowe i kokosowe olejki łagodzące. Naprawdę bardzo polecam ten krem, maskę do rąk. Bardzo, bardzo, bardzo. I naprawdę, Ania, dzięki, bo, bo jak widzisz, my to oszczędzamy, już trochę jest w, w, mm, zużyte, ale my to naprawdę oszczędzamy, bo przeważnie na noc to smarujemy, ale też nie codziennie. Smarujemy wtedy, kiedy naprawdę mamy kryzys i kiedy naprawdę musimy posmarować. Ja tak mam czasami, wiecie, z kosmetykami, że Um, tak jak te paletki na przykład, słuchajcie, które kupiłam ostatnio, co Wam pokazywałam, ja bardzo oszczędzam. I jeszcze na przykład nie próbowałam tej paletki e, nudziakowej z Too Faced Born This Way, e, bo mi jest jej szkoda po prostu, tylko nawet chyba swatchy nie robiłam. No, tylko kali kontur zrobiłam, ale tak mi jest szkoda je zacząć. No, bardzo. Dobra, kochani, bo już się rozgadałam, znowu będzie to za długo. Ehm, dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu. Życzę Wam przepięknego popołudnia, bo zawsze po południu już moje filmy są dostępne w poniedziałki i w czwartki o godzinie szesnastej. Zapraszam bardzo serdecznie i trzymajcie się cieplutko. Buziaki, pa pa!